Siemanko moi drodzy, ja właśnie wróciłem z pracy i przygotowuję się do pójścia na trening. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Nie mogę się przyzwyczaić, bo na kamerze jestem tak strasznie oddalony. Nie wiem, jak to będzie wyglądać na telewizorze u was, ale jestem dobrej myśli, że ten obiektyw w końcu spełni moje oczekiwania. Może nie względem tego, ile łapie światła, ale chociaż tego, jak jestem oddalony od tej kamery i no zobaczymy, wyjdzie w praniu. Ale światło widzę, że tu trochę kuleje, także muszę nad tym popracować. Także ja właśnie wróciłem z pracy, właśnie wypiłem mój pre-workout, posiłki wszystkie jadłem sobie w pracy, wiadomo, no i idę zrobić trening. Mam nadzieję, że uda mi się go nagrać. Dla mnie jest dzisiaj piątek, więc e, jestem takiej dobrej myśli, że nie będzie dużo ludzi, ale kurde, zazwyczaj jak jestem takiej dobrej myśli, to jest mega dużo ludzi, a więc e, zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to wyjdzie. Także mam nadzieję, że widzimy się już z treningu, a jak nie, to pewnie widzimy się przy następnym treningu, który będzie jutro o szóstej rano. Także bądźmy dobrej myśli, widzimy się za sekundę.
Mm, uh, uh, uh. Maybe I'm indecisive. Maybe it's all too late. Maybe I'm just done fighting. Maybe, oh, maybe I'm indecisive. Maybe it's all too late. Maybe I'm just done fighting. It's all too, all too late. It's all too late. Mm, all too late. It's all too late. Uh, maybe I'm crazy. Maybe I'm falling down. Maybe it's me in my head and I can't get it out. Maybe I'm crazy. Maybe I'm falling down. Lately it's hazy. Oh, I almost touched the ground. Touch the ground. Oh, I touch the ground. Touch, oh, touch the ground. Oh, touch the ground. Hey, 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 hey. I can't seem to make up my mind about us. Make up this time for us. Make up my mind about us. Yeah. But believe me, I tried. I don't know why I couldn't make This work. But believe me, I tried. Now it's all too late. Now it's all too late. All too late. All too late. Oh, maybe I'm crazy. Maybe I'm falling down. Maybe it's me in my head and I can't get out. Maybe I'm crazy. Maybe I'm falling down. Maybe it's hazy. Oh, I almost touched the ground. Oh, I almost touched the ground.
Devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress, call nine one one, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
No, witam Was wszystkich już z powrotem, jestem po treningu. E, Fajnie, udało mi się coś nagrać, tylko niestety bez, bez, bez mikrofonu. Nie było jakoś mega tłoczno, ale powiem Wam szczerze, że ostatnio, e, ostatni trening, co nagrywałem z dźwiękiem, dostałem cholera cztery copyright strike'i za muzykę i powiem Wam szczerze, że nie wiem, jak to wpływa na mój kanał, czy blokuje mi to zasięgi, czy nie, bo tam piszę, że w sumie nic tam się wielkiego nie dzieje, ale zauważyłem spadek z wyświetleniami na moich filmach. Być może dlatego, bo nie są interesujące. W sumie to nie jest aż takie dla mnie ważne, ale po prostu jest, jeżeli No wolałbym wiedzieć, czy to przez muzykę, czy po prostu jest ogólny taki spadek wyświetleń, nie? To chociażbym był taki, wiedziałbym na, o, o, o co chodzi i na czym stoję, żeby trochę podkręcić content. No, także mam jeszcze przed sobą, powiem wam, trzy posiłki, jest godzina dla mnie osiemnasta trzydzieści. Zaraz sobie zjem potreningowy posiłek, to też mi się, o, za mną, o, tutaj za mną już płatki się robią. Eee, bo mam też, kurde, powiem wam, że cieszę się, bo widzę, że ten obiektyw chyba daje radę. Tylko jedynie to światło, jest jakiś problem z światłem, no. Albo kamera po prostu sobie nie radzi w takim małym oświetleniu. Ale to się niedługo zmieni, <laughs> na pewno, bo zbliżają się moje urodziny i mam, kurde, już upatrzone kilka fajnych mega kamer, że już bym mógł zacząć swoją produkcję <laughs> filmową. No ale to nie o tym dzisiaj. Także trening push zrobiony z naciskiem na barki. E, jedynie czego nie nagrałem, to nie nagrałem dwóch ćwiczeń na biceps i, jed-, i reszta powinna być. Zrobiłem trochę inną wariantę też na klatkę, bo zamiast hantli zrobiłem sobie na suwnicy Schmidta. Cholera. Na suwnicy Schmidta. No i ja nie za bardzo, kurde, mogę robić takie proste gryfy, bo mam od razu problem z barkami. Powiem wam, że nawet jak robię plecy i mam prosty drążek, y, y, ściąganie, ściąganie z góry prosty dro-, prostym drążkiem, to mnie od razu, kurde, boli barki, tam ścięgno, także omijam z szerokim łukiem te ćwiczenia. Chociaż mimo tego, że na, na plecy czasami się szarpię tam z tym prostym drążkiem, ale bardzo staram się to omijać. Dobra, ja lecę się ogarniać i idę jeść, także do zobaczyska. No jestem, w końcu mam moje jedzonko, popatrzcie. To jest shake na kozaku, powiem wam. To jeden z moich ulubionych posiłków, chociaż te płatki, które tu są, nie, nie są moimi ulubionymi. Także zabieram się za jedzenie i widzimy się przy kolejnych dwóch posiłkach. A mój pies biedny. Ale to jest, powiem wam, ale to jest nygus, on to kurde wie, jak ode mnie wymuszać jedzenie. <laughs> Dobra, kurde, zaczynam jedzenie, bo już mi o, parują okulary. <laughs> No, jest to mój przedostatni posiłek. Kurde, musiałem się aż ubrać, bo coś chłodno się zrobiło. <laughs> Także jest tu moje sto gram ryżu, dwieście pięćdziesiąt gram kury i pięć gram oliwy. Także ryżyk wjeżdża. Powiem wam, że zaczyna mnie coś boleć łokieć. Coś mi tam chyba nie pykło w wyciskaniu na barki. Ale to nie, nie dzisiaj, tylko ostatnim razem. A, bo no czuję, że, że tam delikatny ból się wkrada, jakiś kurde łokieć tenisisty czy coś. Cholera, nigdy nie miałem żadnych problemów, powiem wam, z barkami, kolanami czy łokciami. Zawsze tylko bolały mnie plecy, no bo miałem mocną kontuzję. Wróciłem się kiedyś podczas przysiadu, yy, moja mnie asekurowała, no i tak się zaczęło.
A teraz powiem wam, że, że no nie wiem, jakieś takie kurde się pojawiają delikatne rzeczy, no bo zaczynam mocno trenować, w sensie strasznie pcham ten ciężar w górę, no i to się wiąże z jakimiś takimi mikrourazami. Na szczęście to nie jest jakaś kontuzja, ale <laughs> czuję ten bark. No i po tym posiłku zostało mi jeszcze, jeszcze jeden, dokładnie taki sam. Także kurde, powiem wam szczerze, że zabieram się za jedzenie i my pewnie widzimy się przy następnym vlogu. Dzisiaj było niestety króciutko, no ale nic na to nie poradzę. Kurde, skończyłem pracę akurat dzisiaj wcześniej, bo o szesnastej. No i nie miałem zbyt dużo czasu, żeby nagrywać. Ale to się zmieni, chociaż jutro też, kurde, jadę na lotnisko. Także będę musiał szybko lecieć o szóstej rano na trening, szybko coś, szybko coś rozkminić, a, a też chcę ponagrywać, wiadomo. Także, no nic. O, pies, pies, pies mnie zaczepia. A już pies nawet daje sobie znać, także ja tu się bawię z psem już i uciekam. I dzięki za wszystkie lajki, komentarze i za to, że mnie oglądacie, wspieracie i tu jesteście. Widzimy się przy kolejnym vlogu. A za pięć... Przepraszam za mojego psa, ale on jak przyniesie piłkę, to już nie ma przebacz. Musisz się bawić, człowiek. Także no, już powiem wam, że nie mogę się doczekać, bo za pięć dni, pięć tygodni zaczynam redukcję i kurde, już nie mogę się doczekać okresu startowego. Wiem, że będzie ciężko, ale kurde, czekam na to. Okej, widzimy się przy kolejnym vlogu, <laughs> już bez przedłużania, także na razie.